Polizał. Polizał. Kurwa, ale jestem bossem jebanym w tą grę. Nie mam bani. Polizał!
Nie, no co ty.
Tam widzisz tą deskę?
Którą?
Idzie. W lewo. O, i teraz deskę masz.
To?
I tu masz blok prześwitu. Tu cykasz i jesteś u chłopa, bo tam jest ten. Bo nie wiadomo, czy tu nie będzie miał nad łbem klocka, nie?
To jest chyba jedna kratka, nie?
No tak, tylko czy on... Zależy, jak ma pokój zrobiony.
Co tam, kurwa, rozkwini... Rozjebałeś się?
A nie. Idioci jebani.
Ja tam biegnę. Kurwa, coś się bije, ty się bijesz?
A jak tu przejść?
Skrzynce masz.
Kurwa, jakieś dziury.
Dobra, to starczy, stary, kurwa. A ty nie masz nic?
Ej, tu chłop kopie!
Złota nie mam, nie? W sensie odkopię.
Ty, tu chłop kopie, patrzcie, ej.
Nie, no ale, ale perłę pewnie, perłę pewnie masz, nie?
Ej, tu chłop kopie, kurwa.
Pokaż. O kuźwa, ty, bez kitu, ale jajca. Ty.
Blade. <laughs> Jest u niego, jest u niego, jest u niego. O kurwa, ale jaja. Ja, jest.
Koksa zjadł, obudził się!
O kurwa.
Powijam mu złoto całe.
Zabij go, zabij go, stary, bo kolejny idzie. Ile złota.
<laughs> Spierdalaj, spierdalaj.
O, ile złota!
O kurwa, ale jaja.
No jak była ustawę, to wstawiłem i chuj.
Polizał.